Dobry wieczór, Cezary Adamski, zapraszam na program W Centrum Uwagi. Kontynuujemy rozmowę z parlamentarzystami ziemi zgierskiej. Dwa tygodnie temu gościłem posłów Platformy Obywatelskiej Agnieszkę Hanajczyk i Artura Dunina. Dziś do studia zaprosiłem ich politycznego oponenta, posła Prawa i Sprawiedliwości, pana Marka Matuszewskiego. Witam pięknie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie pośle, no pan ma tą komfortową sytuację, bo pan już widział program z posłami z Platformy, ale zacznę tym samym pytaniem. Jak pan ocenia te, te cztery już powoli kończące się lata kadencji Sejmu Senatu? To jest kadencja sukcesów pana zdaniem Prawa i Sprawiedliwości, czy, czy może więcej porażek?
Ja jestem posłem opozycyjnym oczywiście. Prawo i Sprawiedliwość w tej kadencji jest w opozycji. W związku z tym ja jako poseł Matuszewski, no, inicjatyw tych ustawodawczych kilka miałem, ale niestety albo, albo zamrażarka, albo nie przeszły.
Nie przeszły.
Chociażby te, ta ostatnia w sprawach lasów, gdzie twardo my jako PiS domagamy się tego, aby lasy były państwowe, aby tutaj absolutnie nie można było w jakikolwiek sposób sprzedawać prywatnym osobom. Ja oceniam z perspektywy swojej jako tą kadencję jako bardzo aktywną, no bo wiele miałem pism. Do mnie były pisma ze strony obywateli miasta Zgierza i ja później te pisma odpowiednio przygotowywałem i, i oczywiście zwracają się i pisałem do różnych ministerstw w sprawach, w sprawach wszelakich.
Zwracają się mieszkańcy, tak? Do pana. Mhm. To o co najczęściej się zwracają?
No, szanowni państwo, takie może teraz aktualne tematy, chociażby zakorkowany Zgierz. No, ludzie przychodzą do biura poselskiego, mówią: panie, no co się dzieje? Tir za tirem, nasz piękny kościół chociażby świętej Katarzyny zagrożony, tam są przecież już delikatne pęknięcia, a te tiry jadą i ruch jest zwielokrotniony.
Drgania są duże.
No ja interweniuję, interweniuję w Generalnej Dyrekcji, interweniuję u pana marszałka, piszę do pani prezydent Zdanowskiej, no muszą coś z tym zrobić, musi być, zobaczymy, bo to są pisma bardzo świeże, przecież ten temat jest w Zgierzu, jeśli chodzi o te zakorkowanie Zgierza, a przeniesienie z Łodzi do Zgierza ruchu, no dopiero od niedawna, więc jeszcze nie mam, jeszcze nie mam odpowiedzi, ale
No ale udało się coś wskórać? Kukułcze jajo nam podrzucili, ewidentnie. Ale panie pośle, to jak jesteśmy przy tym temacie, mamy sytuację, jaką mamy. S czternaście, no mówimy o niej od lat siedemdziesiątych, jeszcze nie wiadomo kiedy powstanie. No ale mamy też tą sytuację tego remontowanego, bardzo mocno modernizującej, modernizującej się Łodzi.
W tej sytuacji, która jest dzisiaj, przy tych drogach, które są obecnie, Pana zdaniem jakie jest, jakie jest rozwiązanie tej sytuacji, żeby ulżyć trochę Zgierzanom? Można coś zrobić w ogóle?
Wie pan, no oczywiście najlepiej by było, gdyby było wszystko zrealizowane w terminie, to znaczy chociażby Stryków, Tuszyn, wybudowana autostrada i wtedy bardzo dużo tych samochodów, no można powiedzieć osiemdziesiąt pięć procent samochodów e, tranzytowych chciałoby sobie ze Strykowa do Tuszyna.
Ale nie mamy.
Nie mamy. Oczywiście dobrze by było, gdyby S czternaście też była i wtedy mieli, nie mielibyśmy e, żadnych problemów. Ja powiem w ten sposób, no Łódź musi tutaj wziąć na siebie bardziej, że tak powiem, odpowiedzialność. No nie może być tak, że w tej chwili Łódź remontuje sobie swoje drogi i w związku z tym dokładnie ruch został przesterowany na miasta okoliczne i my cierpimy, a w Łodzi sobie spokojnie budują trasy i mają, że tak powiem, lepszą, komfortową sytuację.
Rozjeżdżane są okoliczne miasta.
Ja uważam, że to powinno być w odpowiedni sposób uregulowane, że większość jednak tego ruchu nadal powinna iść przez Łódź.
Czyli co, apel do pani prezydent Zdanowskiej?
I nie tylko do, gene-, do generalnej, <laughs> oczywiście i do pani Zdanowskiej, ale i do generalnej dyrekcji drugiej autostrady i do pana marszałka.
Proszę nie krzywdzić miast sąsiednich, tak? Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zwykle jest takim, jak to się mawia, państwem w państwie i dość opornie reaguje na wszelkiego rodzaju apele. Przykład, przejście dla pieszych na Kuraku pomiędzy Starym Kurakiem a centrum handlowym od lat, odkąd powstało właściwie apelowane, a tam trzeba mnóstwo drogi nakładać, jeśli chodzi o przejście na drugą stronę właśnie tej drogi krajowej, tej dawnej jedynki, tak? Apele, wizyty w Generalnej Dyrekcji, radni jeździli, prezydenci jeździli, nie przynoszą żadnych efektów.
Ja powiem w ten sposób. Często tak jest, jak pan redaktor mówi, ale też często jest, ja mam kilka sukcesów, chociażby taki przykład, co prawda nie ze Zgierza, ale z ościennej gminy, gmina Ozorków. Wiemy doskonale, że lada moment w maju będzie kolej tak zwana aglomeracyjna, marszałkowska, z Kutna przez Ozorków, Zgierz do Łodzi i miejscowość Solca Wielka, przejazd bardzo niebezpieczny, kolejowy. Po mojej interwencji kolej w ramach, że tak powiem, uruchomienia w maju tej kolei będą założone sygnalizatory, będzie tam bezpiecznie, bo do tej pory było niebezpiecznie, a teraz przy tym ruchu, który będzie dziesięć razy taki, było o wiele bardziej niebezpiecznie, więc no, są też reakcje na interwencje poselskie takie pozytywne ze strony, ze strony no, kolej, ale kolej, a generalna dyrekcja to oni tam mają niedaleko siebie urzędy i przecież dokładnie pod jednego ministra podlegają.
Tutaj akurat kolej, kolej się popisała. Mentalność zdaje się podobna. Panie pośle, jak jesteśmy przy tym, to, to właśnie o tych sukcesach i ewentualnych porażkach chciałem porozmawiać, tych mijających powoli czterech lat. To, co się panu udało najbardziej, z czego jest pan najbardziej dumny do tej pory, w tej kadencji przynajmniej, a, no a co się nie udało do końca pana zdaniem, a na czym panu bardzo zależało?
Ja e, przypomnę wszystkim e, mieszkańcom Zgierza rok dwa tysiące piąty dwa tysiące siódmy, bo to zawsze muszę przypominać. Wtedy Marek Matuszewski był posłem, który popierał rząd Prawa i Sprawiedliwości i koalicji i wtedy, szanowni państwo, udało mi się taką świetną, ja byłem jednym z autorów, jednym z autorów tej ustawy o spadkach i darowiznach w najbliższej grupie rodzinnej, gdzie rodzice przekazują mieszkanie jakieś czy, czy inną, inne dobra dzieciom, nie płaci się podatku.
Źle skończył ten rząd, pan wie.
Do dwa tysiące siódmego roku podatek od spadków i darowizn bez wyjątku dotyczył wszystkich. W tej chwili Bez, w tej chwili najbliższą rodzinę nie dotyczy ten, ten, ten podatek, więc to był mój też w jakiejś mierze sukces.
Tą najbliższą rodzinę nie. To poprzednia kadencja.
Następna rzecz, kończąc pierwszego i trzeciego maja, słynne skrzyżowanie, Zgierzanie pamiętają, jaka była tam sytuacja.
Dwie nawet.
Było to skrzyżowanie no, niezmodernizowane, były problemy, miasto i starostwo nie miało pieniędzy na to, aby zmodernizować aż od Kuraka do Placu Kilińskiego ten odcinek i zrobić porządne światła. Dzięki mojej interwencji pieniądze z budżetu państwa, sześć milionów złotych, zostały skierowane dokładnie pierwszego i trzeciego maja skrzyżowanie sześć milionów złotych, to też była moja inicjatywa.
Skrzyżowanie majowe, o tym rozmawiamy. Mhm.
Tak działałem wtedy, kiedy byłem posłem, który, że tak powiem, odpowiadał, miał ministrów, których wspierałem.
Miał wpływ, oczywiście.
Później no, jest okres, kiedy już ósmy rok rządzi koalicja Platformy i P S L u. Ja jestem posłem opozycyjnym. Ale dajmy taki przykład.
Są na pewno rzeczy, które się udały.
Panie redaktorze, no przykład chociażby, chociażby przykład kopalnia Rogóźno.
No pan sam powiedział przed chwilą, Solca Wielka.
Pamiętamy, wielu z mieszkańców Zgierza ma działki gdzieś tutaj w pobliżu, w gminie Zgierz.
Mhm.
Udało nam się doprowadzić do tego, że tej kopalni nie ma. Powiem nieskromnie, Powiem nieskromnie, był mój tam duży udział, byłem dosyć aktywny w odpowiednich ministerstwach i, i póki co, panie redaktorze, nie mamy żadnych tutaj informacji, żeby znowu ta kopalnia chciała na terenie bliskim Zgierza stacjonować.
Nie wiadomo, czy nie będzie.
W związku z tym też uważam, że to dobra sprawa. Taka bliższa sprawa, chociażby temat S O R-u, szpitala, karetek. Raz się udało, raz nie udało, ale interwencje były dosyć poważne, bo bez interwencji posłów no, często wiele spraw, że tak powiem, nie jest załatwionych.
Ruletka była, to prawda.
Moje biuro, moje biuro jest zawsze tutaj pod tym względem prężne.
Na poziomie radny, prezydent nie zawsze są wysłuchiwani.
No, co ja mogę jeszcze więcej powiedzieć? No, pisma w sprawie tych odpadów niebezpiecznych na terenie Boruty.
Wymijające co prawda odpowiedzi są z Ministerstwa Środowiska i z innych urzędów, ale ja cały czas twardo tam interweniuję, bo nie może być tak, że taka bomba ekologiczna jest na terenie dawnych zakładów Boruty i nic nie robimy. Ja jako poseł korzystam z swoich uprawnień ustawy o pośle i senatorze i twardo w tych tematach dopytuję ministerstw, kiedy wreszcie będzie odpowiednia tam kontrola, kiedy to składowisko będzie zamknięte i kiedy będzie przeprowadzona tam rekultywacja. W związku z tym wiele jest spraw, panie redaktorze. Moje biuro poselskie zatrudnia dwóch prawników, ludzi, którzy pomagają obywatelom miasta Zgierza, ale nie tylko.
W trakcie kampanii wyborczej Przemysław Staniszewski też udzielał pana w biurze porad prawnych.
Można... Świetny prawnik, obecny nasz prezydent, pan Staniszewski, udzielał porad prawnych i, i powiem szczerze, że nadal też nie, co prawda nie co tydzień, ale jeżeli mieszkańcy Zgierza mówią mi, że chcą właśnie porady prawnej od pana prezydenta Staniszewskiego, to też prezydent w ramach swoich możliwości, bo wiemy doskonale, że w tej chwili no, urząd prezydencki absorbuje go bardzo, ale też jeżeli ktoś chce, żeby pan prezydent udzielił porady prawnej, to prezydent udziela.
Pomaga. Obowiązków więcej, oczywiście.
Więc no, mnóstwo. Ja ta, jeszcze jeden taki przykład dam, może, może taki ważny też dla wielu mieszkańców Zgierza. No chociażby na terenie Zgierza, na ulicy Długiej, od Popiełuszki do Alei jest bardzo duża aktywność policji drogowej. Tam jak ludzie przechodzą na pieszo.
Mówmy wprost, jeżdżą dookoła po prostu. <laughs> Objeżdżają cały dzień kwartał.
Dokładnie. I mieszkańcy Zgierza się do mnie zwracają z prośbą, aby no, coś zrobić, bo no, no, ta aktywność policji drogowej jest nadmierna ich zdaniem. Ja jak najbardziej, szanowni państwo, no muszę się wsłuchiwać w głosy mieszkańców. Ja radzę chodzić po pasach, przejściach dla pieszych, ale jednocześnie no też zwracam się do policji, że są chyba no bardziej, że tak powiem, ważne sprawy, czy bezpieczeństwo w parku naszym, żeby można było bezpiecznie przechodzić po dwudziestej drugiej, czy ewentualnie panowie, czy tam czasami się zdarzą panie na tak zwanych ścigaczach, na jednym kole jeżdżą, czy kładowcy, którzy rozjeżdżają nam las.
Gorliwi w tym okresie. Tak, tak, tak.
No to są według mnie ważniejsze sprawy.
No i co panu, co panu policja odpowiedziała na to, na tą ich gorliwość w tym obszarze?
No, policja, policja wsłuchuje się w głos, że tak powiem, przedstawiciela na, narodu.
Muszą mandatów trochę powlepiać.
Ja, ja po prostu proszę policję, żeby były pouczenia, a nie było takiej sytuacji, że te panie, no bardzo dużo kobiet zgłasza się do mnie, które, no, no tam jest taki, można powiedzieć, deptak.
No, między sklepami przede wszystkim biegają.
Nie ma tam takiego niebezpieczeństwa, bo przecież samochody nie zdążą się...
Pan, ale droga krajowa to jednak jest.
No znaczy, panie redaktorze, no, ja nie będę absolutnie tutaj, bo nakłaniał policji, żeby nie, nie kontrolowała, ale jednocześnie zwracam uwagę, żeby to robić w sposób bardziej, że tak powiem, taki ludzki.
Ludzki.
I tyle. Ja chwalę policję w wielu wypadkach, bo działają sprawnie. W wielu wypadkach mieszkańcy Zgierza mogą liczyć na nich. Ale mówię, no ten temat to jest trochę taki drażliwy.
Jasne.
Nie tylko ja w tym temacie interweniuję, ale i radni. No zobaczymy, może troszeczkę policja tam będzie patrzeć łaskawszym okiem.
Panie pośle, kończąc ten temat, ten wątek tej większej polityki jeszcze, bo, bo o tą ocenę tych mijających czterech lat pytam. Pana zdaniem, a teraz już tak bardziej prywatnie zapytam, Pana zdaniem te wszystkie tematy budzą wiele emocji zwykle, są bardzo kontrowersyjne, czyli pana oponent chce małżeństwa na przykład jednopłciowe, między innymi, nie małżeństwa, związki partnerskie, tak, jakoś tam legalizować. Kwestie związane z in vitro, z aborcją. A te tematy, które no, zwykle angażują bardzo duże siły i napięcie, zarówno w mediach, jak i po stronie polityków, Pana zdaniem to jest coś, co Wam pomaga, Wasz elektorat jako Prawa i Sprawiedliwości właśnie integrować bardziej mocno, mocniej, gdy się, że tak powiem, w tą akcję taką, tę te, te emocjonalną angażujecie? Czy Pana zdaniem to są jednak tematy zastępcze i, i nie warto po prostu, nie warto? Warto się zająć czymś innym.
Ja zawsze wspieram typową rodzinę, mężczyzna, kobieta plus dzieci. I tutaj jest moja aktywność, chociażby tu w Zgierzu występowałem zawsze z prośbą do poprzedniej pani prezydent, czy do obecnego prezydenta, żeby ulgi prorodzinne wprowadzać w Zgierzu, żeby szczególnie dla rodzin wielodzietnych dokładnie.
Mamy kartę w tej chwili.
I ja dbam tutaj o typową rodzinę. Dla mnie, dla mnie, dla mnie, dla mnie no poseł, którego pan tutaj z nazwiska nie wymienił, ale przecież doskonale wiemy wszyscy, związki partnerskie to jest jego, że tak powiem, temat główny.
A same tematy i te dyskusje, to co chwila się pojawiające.
I cóż, no, to jest jego, jego chyba najważniejszy obecnie temat. Cóż, ja na pewno tutaj mam wielką ostrożność, bo uważam, że poseł koalicji rządzącej powinien się zajmować bardziej, że tak powiem, ważniejszymi sprawami niż związkami partnerskimi.
To jest jeden z przykładów, ale pytałem o coś innego. Pytałem o to, czy warto się angażować w tą taką pyskówkę zawsze, właśnie związaną z wartościami, na poziomie nawet tym krajowym, bo to jest właściwie wieczna dyskusja i to delikatnie mówiąc pomiędzy rządzącą koalicją, a przede wszystkim Platformą oczywiście, a, a Prawem i Sprawiedliwością. Warto się w to angażować, czy lepiej by było odpuścić i spróbować się, tak powiem, koncentrować na tych ważniejszych rzeczach?
Panie redaktorze, ja powiem tak, czy warto się angażować? No ja zawsze będę wartości chrześcijańskie bronił i no jeżeli w mojej obecności poseł Dunin będzie mówił przeciwko wartościom chrześcijańskim, to na pewno zawsze będę tu oponował i stawał w obronie chrześcijańskich wartości, w obronie tradycyjnej rodziny.
Zabierze pan głos.
Tyle.
I bez względu na to, czy będzie to poseł Dunin, czy będzie to ktoś inny i inny temat będzie dotykany, będzie pan i tak, i tak odpowiadał.
Dokładnie. Dokładnie. No, jestem przeciwny gender i tak dalej.
Milczeć pan nie będzie.
Absolutnie tutaj będę doradzał obecnym władzom, które rządzą w Zgierzu, żeby tutaj absolutnie w naszych szkołach podległych prezydentowi, szkołach, przedszkolach, aby absolutnie tutaj żadne idee gender nie przenikły.
No to ciekawe, a to właśnie możemy o tym porozmawiać, dlatego że pan prezydent nawet patronuje jednej z takich akcji um, Stowarzyszenia Tkalnia bodaj, um, związanej z takimi równościowymi rzeczami. Um, oni takie akcje prowadzą między innymi w szkole.
Porozmawiam z prezydentem, pierwszy raz słyszę.
Rozumiem, że będzie pan rozmawiał. No dobrze, ale chętnie, chętnie posłucham y, pana zdania na temat wyników w ogóle wyborów samorządowych ostatnich. Pan zadowolony jest z tego, co się stało na przełomie listopada i grudnia?
Oczywiście, że jestem zadowolony, bo pana prezydenta obecnego, pana Przemysława Staniszewskiego, wystawiło Prawo i Sprawiedliwość i pan prezydent, wtedy kandydat, został prezydentem. W związku z tym no, duży sukces. Ja powiem w ten sposób, że czuję się w dużej mierze ojcem tego sukcesu. Działam w polityce od dziewięćdziesiątego czwartego roku, wtedy kiedy pierwszy raz zostałem radnym. I dla mnie, mówiąc tak osobiście, to jest wielki sukces polityczny, że udało się, że w Zgierzu z poparciem PiSu, bo pan prezydent nie jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości, ale z poparciem PiSu został prezydentem.
No właśnie, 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 panie pośle, bo to tak. Pan też w trakcie kampanii trochę tak panu się rozjeżdżały te wersje. Czasami pan mówił, to mój prezydent, czasami pan mówił, nie, to nie, broń Boże, PiSu prezydent. Pan prezydent mówi, że nie jest członkiem PiSu. Ostatecznie to jest pana prezydent, czy nie pana prezydent?
Pan prezydent Staniszewski nie jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości i nigdy nim nie był. Ja obecnie jak najbardziej popieram pana prezydenta i nic tu się nie zmieniło, jeśli chodzi o poparcie polityczne Prawa i Sprawiedliwości dla prezydenta Przemysława Staniszewskiego. Tyle w tym temacie.
I pana też oczywiście w tym zakresie.
Oczywiście.
No to jak jesteśmy znowu przy tym temacie, to możemy delikatnie i płynnie przejść do tematu związanego z samym Prawem i Sprawiedliwością w Zgierzu. Pan prezydent ma swój klub, założył w Radzie Miasta. Początkowo radni Prawa i Sprawiedliwości no, prawie zdominowali Radę Miasta. Koalicja była pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością a radnymi dawniej, tak, pana Jerzego Sokoła, to się potem zmieniła nazwa. No i powstał klub pana prezydenta Staniszewskiego. Trójka radnych wam wyszła z klubu Prawa i Sprawiedliwości, przeszła do, do klubu prezydenta Staniszewskiego radnych. Pan Radosław Gajda, przewodniczący Rady Miasta także. No i żeby było zabawniej, zdaje się, że nawet zrezygnował z członkostwa w samym Prawie i Sprawiedliwości.
Tak, pan Radosław Gajda złożył rezygnację z Prawa i Sprawiedliwości.
Dlaczego?
Ja powiem w ten sposób, no, pan Radosław Gajda tworzył Prawo i Sprawiedliwość, tak jak ja, od dwa tysiące pierwszego roku.
Tym bardziej zaskakujące to przyzna pan.
I cóż, widocznie uznał, że już praca partyjna go nie interesuje, chce być radnym bardziej niezależnym. Jest to jego decyzja, jego decyzja i cóż, no ja, ja jako, ja jako Prawo i Sprawiedliwość,
Ale wie pan, to tak wygląda troszeczkę z zewnątrz, jakby był jakiś rozłam jednak w Prawie i Sprawiedliwości, że ktoś ucieka, idzie do prezydenta, zaczyna się jakaś taka dyskusja, znaczy dyskusja, bliższa współpraca gdzieś tam właśnie wewnątrz Rady, wewnątrz klubu też radnych Przemysława Staniszewskiego, a troszeczkę dystansowanie się do właśnie Prawa i Sprawiedliwości.
ale panie, panie redaktorze,
Tak nie jest?
pana prezydenta Staniszewskiego popiera klub Przemysława Staniszewskiego, w skład którego wchodzi między innymi pan Radosław Gajda, w skład którego wchodzą na przykład byli członkowie Platformy Obywatelskiej pan Janiszewski, pani Beata Świątczak, w skład którego wchodzą
No, Beata Świączak była też członkiem PiSu.
kiedyś tak, <laughs> ale mówię, te dwie osoby są z Platformy Obywatelskiej, są osoby od pana Piorunia, prezesa Spółdzielni Mieszkaniowej, są osoby, jedna osoba od pana Witczaka jest i, i, posł, i od pana Sokoła.
No ale nie wierzę, że pan jako poseł powiedział, dobrze, idźcie do tego klubu, uszczuplijcie, uszczuplijcie klub Prawa i Sprawiedliwości.
Ja powiem w ten sposób, to są decyzje niezależne pana Radosława Gajdy i dwóch panów radnych, pana Pilarskiego i pana Forfeckiego. I cóż, na razie jest sytuacja taka, że popieramy my jako Prawo i Sprawiedliwość prezydenta i klub pana prezydenta Staniszewskiego też popiera prezydenta. W związku z tym tu nie ma żadnych problemów.
No niech pan powie, czy to nie jest tak, że pan Radosław Gajda odszedł, no bądź co bądź bardzo rozpoznawalny polityk Prawa i Sprawiedliwości w naszym mieście, odszedł z partii po tym, jak poseł Mastalerek wyrzucił go z list do Sejmiku Wojewódzkiego?
Ja powiem w ten sposób, przecież proszę zapytać Radosława Gajdę, ale przecież kandydował pan Radek Gajda z, z PiSu.
Zawsze to jakaś gorycz.
W związku z tym no, no nie widzę tutaj, że, że się obraził w jakiś sposób.
No ale chciał, ale chciał do sejmiku, nie do miasta.
Przecież pan Radosław Gajda w tej chwili jako y, przewodniczący Rady Miasta Zgierza no, ma większe wpływy i ma, y, można tak powiedzieć, lepsze stanowisko y, polityczne niż gdyby był w opozycji w sejmiku, więc y, można powiedzieć, że, że wcale źle na tym nie wyszedł.
Wyszło mu na dobre. A wie pan, dlaczego poseł Mastalerek nie wpuścił na te listy pana Radosława Gajdy? Jaka była przyczyna tego?
Ja tutaj nie chciałbym, że tak powiem, no,
Uchyla się pan od komentarza.
Dokładnie, to są decyzje pana posła Mastalerka i, i, i tyle. Ja, ja absolutnie tutaj się nie wypowiadam w tym temacie.
Panie pośle, wiewiórki mówią i skowronki, bo wiosna już przyszła, ćwierkają, że planujecie powiat przejąć, a rozmowy z P S L-em są mocno zaawansowane, to prawda?
Panie redaktorze, plusem, że powstał klub Przemysława Staniszewskiego, wielkim plusem jest to, że Platforma Obywatelska w mieście no, przestała mieć klub. To jest wielki plus i, i tu nie ma dyskusji.
To prawda.
W kategoriach politycznych to jest to wielki plus. Platforma przestała istnieć jako klub
Z pana perspektywy myślę, że nie z Platformy.
w mieście. Druga sprawa, jeśli chodzi o powiat, panie redaktorze, różne są, że tak powiem, zakulisowe gry polityczne. Ja absolutnie na razie nie chcę tutaj, że tak powiem, mówić, że coś jest na rzeczy z tym, co pan powiedział, ani, ani mówić, że nie ma nic na rzeczy.
<laughs> Ale coś jest.
W polityce jest tak, że są koalicje zawierane i są koalicje rozwiązywane i zawierane nowe.
Sugeruje pan, że jest w jakiejś perspektywie taka możliwość.
Ja nic nie sugeruję, ja tylko daję definicję taką polityczną, jak tworzy się koalicję, że się koalicję powołuje i rozwiązuje.
No, sekretarz, sekretarz miasta został powołany też z P S L-u, to też daje do myślenia, prawda?
I powołuje nowe na przykład. Pan sekretarz był w dość takich bliskich kontaktach zawsze z panem prezydentem Przemysławem Staniszewskim. Pan prezydent Staniszewski podejmuje decyzje tutaj, można powiedzieć, w sposób jednoosobowo, jeśli chodzi o tak ważne funkcje jak wiceprezydent czy sekretarz.
Najbliżsi współpracownicy.
Uznał, że jest to osoba właściwa i powołał go na stanowisko.
Dzięki temu łatwiej będzie rozmawiać z P S L-em w powiecie.
Panie redaktorze, no to pan powiedział.
No to na koniec taka tradycja już się nam robi o działalności pozaparlamentarnej. Chciałbym z panem porozmawiać. No bo polityka rzecz wiadomo, trudna dla wielu, niektórzy jej nie lubią. Za to pan ma też swoje osiągnięcia na innej niwie. Tutaj posłowie Platformy też mówili o swojej działal-, o swoich działalnościach takich pozaparlamentarnych. Pan ma inne, ciekawsze, bardziej sportowe na przykład i jakieś nawet sukcesy ostatnio.
Powiem tak, ja wspieram sportowców, szczególnie młodych sportowców, bez względu na dyscyplinę. Jeżeli się zgłaszają do mnie młodzi piłkarze, którzy trenują w Włókniarzu czy w Borucie, to staram się zawsze w jakiś sposób ich docenić, czy jakieś puchary, czy medale, czy gadżety z Polskiego Związku Piłki Nożnej, czy w tej chwili staram się o jakieś fajne gadżety z Polskiego Związku Piłki Siatkowej, czy ewentualnie hokej na lodzie, bo tutaj, panie redaktorze, hokej na lodzie.
O, i do tego właśnie dążę.
No rzeczywiście w Zgierzu były dwa kluby, Zgierzanie, Zgierzanie wielkim sentymentem darzą hokej na lodzie.
Kiedyś Zgierz hokejem stał, to prawda.
Teraz w kwietniu Mistrzostwa Świata, w Krakowie być może Polska wejdzie do elity i będziemy, będziemy grać z Kanadą. Ale wracając na zgierskie podwórka, ja rzeczywiście w sposób amatorski trenuję hokej na lodzie. Gramy w wojewódzkiej lidze amatorskiej, gdzie jest osiem drużyn. Drużyna z Sieradza, z Konstantynowa Łódzkiego, dwie z Łodzi, z Skierniewic, z Łowicza, no i ze Zgierza. No i szanowni państwo, po tej fazie, że tak powiem, ligowej jesteśmy na pierwszym miejscu. Pokonaliśmy zawodników z Łodzi w ostatnim meczu. I teraz będą, panie redaktorze, szanowni państwo, play-offy.
Rozumiem, że duży sukces.
Zobaczymy, być może puchar, może pierwsze miejsce nawet będzie dla hokeistów amatorów ze Zgierza.
Dowiemy się już po świętach, rozumiem.
Dokładnie finały są dwunastego kwietnia i zobaczymy, czy będziemy grać o trzecie miejsce, bo są takie realne perspektywy, czy o pierwsze.
Czy o pierwsze, o drugie. Jasne. Zapraszamy kibiców ze Zgierza do Łodzi w jedenastego i dwunastego.
Oczywiście bombonierka, lodowisko w Łodzi. Ja, moim marzeniem jest, żeby tutaj w Zgierzu i w dużej mierze widzę, że są wiele, wiele osób zaangażowanych dla sportu zgierskiego, byłoby za tym, aby było fajne całoroczne, może nie całoroczne, ale, ale poważne lodowisko hokejowe i rolkowisko z prawdziwego zdarzenia.
Jeśli chodzi o lodowisko, to które jest tutaj na osiedlu, to sądząc po frekwencji w ciągu sezonu zimowego, cieszy się ogromną popularnością.
Panie redaktorze, yy, powiem teraz też nieskromnie, no, jest tam jakieś parę groszy moje wrzucone w ten temat, bo yy, udało mi się, mimo że no, wielu było sceptycznie, podchodzili niektórzy radni, powiększyć to lodowisko i doprowadziliśmy do tego, że w tej chwili ekonomia tam się bardzo, że tak powiem, dobrze zapina, poprawiła.
Poprawnie.
To lodowisko generuje zyski i na przykład możemy przerzucać w ramach MOSiR-u, oczywiście to dyrekcja rządzi, ale na przykład bardziej nierentowne dziedziny sportowe, czy to jakiś basen z tych pieniędzy dofinansować, więc lodowisko ze względu na to, że nie ma lodowisk dużo i w powiecie zgierskim to jest jedyne takie lodowisko w miarę z prawdziwego zdarzenia.
Cieszy się dużym zainteresowaniem.
Dokładnie, więc tym bardziej dobrze by było, jakby w Zgierzu powstało jako jedyne w województwie łódzkim lodowisko z trybunami i być może kiedyś wróciłby tu hokej. Mamy, mamy, już powiem tak na koniec, wielkie poparcie mistrza olimpijskiego pana Bródki, który mówi, że chętnie by tutaj przychodził do Zgierza na lodowisko z prawdziwego zdarzenia, że ten, ta dyscyplina short track mogłaby się w Zgierzu rozwijać, on by tu chętnie przyjeżdżał, pomagał w treningach, więc no, są perspektywy.
Mistrzostwa Świata w Zgierzu. Dziękuję bardzo panu za rozmowę dzisiaj. A moim i państwa gościem był poseł Prawa i Sprawiedliwości i hokeista, pan Marek Matuszewski.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za uwagę. No i zapraszam za tydzień do kolejnego programu w Centrum Uwagi. Pozdrawiam.